Hej, cześć i czołem, witam w Paladins z Timim, z tej strony Timi, auto bez przedłużania top 10, a może nawet i więcej masywnych ciekawostek o Inarze. A czy wiesz, że Inara została dodana do gry 9 marca 2017 roku, czyli w OB45? Tuż po MIF, która została dodana dosłownie patch wcześniej. Wtedy, jak i teraz, głównym jej atutem było stawianie ścian. No stawiała domy od tak. A czy wiesz, że Inara to kamienny olbrzym, czyli Stagala, należy do takiej rasy. Innymi słowy, twarda z niej babka. Tyłek również ma twardy. No ale w sumie nie musi siadać, bo ma nogi z kamienia. No w maku by ją przyjęli od tak. No właśnie, a czy wiesz, że Inara jest najwyższą kobietą w Paladins? Oczywiście póki co. A czy wiesz, że Inara posiada moc tworzenia prymitywnej konstrukcji i maszyn z kamienia? To dzięki jej mocy latają nad nią ukształtowane kamienie oraz tworzą się pociski do jej kostura. Poza tym potrafi postawić taki mały obelisk zwany gówniakiem, czyli wzmocnić swoją obronę używając oczywiście kamienia, bo czego innego. Spodziewałeś się może dirtu z Minecrafta? A czy wiesz, że nie jest to żadną tajemnicą, że Inara to kamień. Ale taki specjalny kamień. Bo no cóż, według jednej z teorii Stagale są napędzane technologią kryształów, które są na tyle silne, że zyskują własną świadomość, jednak ich konstruktorzy mogą je wyłączyć na określony czas. Tak, Stagala to odpowiednik androidów Paladins. Sztucznych form życia. A czy wiesz, że Inara stawia ścianę? No, w sumie chyba każdy to wie, jednak kiedyś podobną umiejętność miał Buck w czasach, gdy jeszcze był tankiem. A czy wiesz, że pierwszą misją Inary i innych Stagali było powstrzymanie pierwszej plagi goblinów? Wielu pobratymców naszej kamiennej pani poległo w walce. Pobratymiec, czyli istota z tego samego szczepu, co ktoś inny, kogoś, kogo łączy przyjaźń, jakiś druh, przyjaciel, coś w ten deseń. Wielu Stagali zostało zniszczonych, jednak te, które przetrwały, zapadły w długi sen. No ale oczywiście ktoś musiał ich wybudzić. A czy wiesz, że Inara i Terminus na pewno są sobie bardzo bliscy, co świadczą kwestie przez nich wypowiedziane?
I deserve this. What have I done? No, I am a monster!
Z tego co wiemy, to prawdopodobnie ostatnie ocalałe Stagale, więc nie dziwne, że trzymają się razem. A czy wiesz, że Inara nienawidzi tylko jednego czempiona i jest nim Ash? Dlaczego nie lubi tak hardej dziewczyny jak Ash? No cóż, zabiła w bitwie jej pobratymca, znanego nam jako Terminus. Obie panie przepychają się w swoich kwestiach słownych, gdy jedna ubije drugą w meczu.
I love rock and roll.
A czy wiesz, że w zajawce o Inarze pokazano, że ratuje kogoś przed ostrzałem, pokazując, że jest odporna na strzały z karabinu? Te stagale to mocne są, ciekawe czemu się ich już nie produkuje. A czy wiesz, że może się wydawać, że Inara nie ma zbyt normalnych kwestii głosowych, bo kto normalny w tych czasach wita się HEJ! Oprócz znanych panów w czarnych mundurach. Jednak no cóż, taki los Stagali, musiały służyć swoim panom podczas bitwy, dlatego Inara nie mówi cześć, a bardziej właśnie ku chwale.
A czy wiesz, że Inara darzy Torvalda ogromnym szacunkiem, co można wywnioskować z jej kwestii głosowych? Gdy ginie z rąk Torvalda, mówi:
You are strong. I am honored to have fought you.
I to pokazuje, że Inara nie lekceważy żadnego swojego przeciwnika, nawet jeśli to Torvald. W tym miejscu warto zaznaczyć, że istnieje taka mała teoria, że Torvald jest twórcą Stagali. Chcecie o tym więcej? Dajcie znać. A czy wiesz, że Inara jest dobrą ciotką po stronie paladynów? Każdego otacza zrozumieniem i ochroną. Trochę jak połączenie księdza z firmą ochroniarską. A czy wiesz, że aktorką głosową Inary jest Amanda Kiesz, piosenkarka i aktorka głosowa? Swego głosu użycza od niedawna, głównie w mało popularnych anime. A czy wiesz, że kiedy Inara stawia ścianę, wypowiada słynną kwestię Gandalfa?
You shall not pass!
A czy wiesz, że może wydać się to trochę dziwne, ale Inara to prawdziwe imię damskie pochodzenia arabskiego, którym można nazywać dzieci. Ciekawe, kto w przyszłości będzie wychowywał małą Inarę. A jak zacznie stawiać małe obeliski, to już w ogóle będzie przesrane. A czy wiesz, że w mitologii hetycko-hurryjskiej znajdziemy boginię dzikich zwierząt o imieniu Inara? W greckiej mitologii odpowiada Artemidzie. A pewnie to było na tych lekcjach historii, na których cię nie było. A czy wiesz, że znaleźliśmy nawet herbatę o nazwie Inara? Audycja nie zawiera lokowania produktu. A czy wiesz, że mamy kolejną hiper, super ważną ciekawostkę? Oto suknia ślubna Inara, Royal Dance. Wygląda tak. A czy wiesz, że Timi na końcu swoich filmów zawsze żegna się wymawiając imię tej postaci i dodaje końcówkę zie? To tak na wszelki wypadek, gdybyście nie wiedzieli, skąd wzięło się moje pożegnanie. I czemu tak dziwnie mówię na razie? A czy wiesz, że możesz poznać jeszcze więcej ciekawostek o swoich ulubionych czempionach? No cóż, nie ma sprawy, odwiedź nasz kanał, dowiedz się jeszcze więcej o Paladinsach. A no i jeśli ci się spodobało, to opcja subskrypcji, zostawienia łapki i napisania komentarza leży w twoim geście. Za wszelką aktywność pod filmem dziękujemy. Szczególnie jeśli poświęciłeś tę chwilkę, żeby nam pomóc. I to by było na tyle. Z tej strony Timi i nara! Zie. Prymitywnych konstrukcji z im...